Później będziemy tutaj się wielce ten, nie?
Gdzie jest moja torba?
Z tyłu. Hej, hej!
Hej!
Witamy Was serdecznie z Gori. Tak jak obiecaliśmy, wróciliśmy i idziemy zobaczyć, idziemy zwiedzić muzeum, no powiedzmy sobie szczerze, jednego z największego, jak nie największego tyrana i mordercy, jaki istniał i żył. Ponieważ jak pisałem sobie najwięksi zbrodniarze, to w większości rankingów Stalin ląduje na pierwszym miejscu.
A w muzeum zobaczymy m.in. dom, w którym narodził się Stalin w 1878 roku. Przetrwał do naszych czasów w prawie niezmienionym stanie. Co jeszcze? Zobaczymy też pociąg, którym podróżował na konferencję na Jałcie w 1945. Jest to opancerzony pociąg.
Samo muzeum jest dosyć kontrowersyjne i właściwie gloryfikuje tutaj Stalina jako wielkiego wodza, choć szczerze mówiąc ciężko mi sobie wyobrazić, jak można robić z gościa, który zgładził dziesiątki milionów ludzi, bohatera. Raczej to mało logiczne jest, ale tak właśnie przedstawiała go radziecka propaganda. A my właśnie znajdujemy się w parku Stalina, a po drugiej stronie stoi jego dom pod taką kopułą.
No chyba, żeby zabezpieczyć go przed zniszczeniem. Aczkolwiek kopuła swoje lata ma, do domu nie można wejść.
Szkoda, myślałem, że będzie można wejść.
Ale nie można. No chatka wygląda niepozornie, ale rzeczywiście jest w dobrym stanie. A do góry zobaczcie. Sierp i młot. Jak zobaczyłem ten sierp i młot, to przyszło mi takie przysłowie na myśl, ale sobie tutaj daruję, nie będę go <laughs> wypowiadał. A oto i sam Stalin. Wiecznie żywy. A tutaj wspomniany przez Linę wagon, którym podróżował i którym był na konferencji w Jałcie. Duży klocek. Ale o dziwo nie można wejść i szczerze mówiąc też jesteśmy zdziwieni, bo widziałem zdjęcia, jak ludzie wchodzili do środka. No cóż, możecie zobaczyć tylko z zewnątrz. Idziemy do środka. Sklep z pamiątkami. No ale powiedzmy sobie szczerze, no nie wiem, jak miał sobie założyć, kurczę, koszulkę ze Stalinem, no i co, i chodzić tym po ulicy? No to tak jakby, nie wiem, założę sobie koszulkę z podobizną Hitlera, no to porąbane jest, kto to nosi? Kto to nosi? Serio. Chyba nikt. Może się zapytam pani, ile sprzedaje taki koszulek rocznie? Tutaj prezent z Polski, z Łodzi, ceramiczna Łódź. I tu jeszcze jeden prezent z Polski.
Jakaś cena, ale jaka? Nie podpisane.
Mało przyjemne miejsce. Muzeum jest bez wątpienia kontrowersyjne. Pytanie. Zastanawiacie się, czy sprzedają się koszulki. No właśnie przed chwilą widziałem parę, która taką koszulkę sobie kupiła. Może się też tym śmiali? No nie wiem. Ja bym na to pieniędzy nie wydawał. Jaka jest różnica między tym muzeum a innymi muzeami, jakie widziałem, które też dotyczyły no, ciężkiej historii, bo byliśmy w Berlinie, tam gdzie był budynek Gestapo, też jest świetne muzeum, oraz byliśmy w Berchtesgaden na Obersalzberg, górze Hitlera, gdzie była jego rezydencja Berghof. Tam też jest muzeum i też mogę naprawdę polecić, <laughs> ale tam nikt nie sprzedaje gadżetów z podobiznem Hitlera, albo Göringa, albo innych, kurczę, tam Himmlera i całej reszty bandytów. No to jest... No to jest dziwne, Nina, nie? No pomyśl, no.
No jest, jest.
No to się w głowie nie mieści.
Dlatego właśnie mówili, że muzeum wzbudza kontrowersje i brakuje tutaj jakiegoś historycznego, po prostu pełnego obrazu i też jakiejś informacji o ofiarach Stalina i jego reżimu.
Kolejna rzecz, to była tam wycieczka szkolna i tak się zastanawiam z przewodnikiem, co oni tym dzieciakom tam mówią. Jak ta wiedza, jak ta historia jest sprzedawana. Szczerze mówiąc, to boję się aż myśleć. Ale, no nie wiem, nie znam tak dobrze języka. Znaczy, co ja gadam? W ogóle nie znam języka. <laughs> Także nic nie zrozumiałem.
Dlatego właśnie dla nas to muzeum to było tylko taka krótka przechadzka, bo miejscami tylko były napisy po angielsku, a reszta była po gruzińsku albo tłumaczona na rosyjski, więc niewiele, niewiele tam było można wyczytać czy się dowiedzieć.
Dokładnie tak.
Bez znajomości tych języków. Ale co było śmieszne, to w muzeum pracuje tyle ludzi, to jest niesamowite, to jest tak jak w tych wszystkich komunistycznych czasach, że jest 50 osób do zrobienia czegoś, co może zrobić jedna osoba. Panie szwędały się z kawami po korytarzach, siedziały w komórach.
Tak. Tam było pełno biur jeszcze, każde jakieś tam biuro administracji, biuro ochrony, biuro chyba tam panie sprzątaczki miały, a właściwie w tych, bo tam były niektóre drzwi otwarte, to wiadomo, no siedzieli sobie kawka, komura i tyle. A propos kawki, to my właśnie też idziemy na kawkę, a potem zobaczymy, może zrobimy tutaj krótką rundkę jeszcze, aczkolwiek też tutaj za dużo nic nie ma. A, tu jest jeszcze taka jedna twierdza do góry, ale to już sobie wadarujemy, może drona puszczę potem, aczkolwiek nie jestem też pewien, czy to zrobię.
Wydaje mi się, że pojedziemy od razu do Skalnego Miasta, bo mamy dzisiaj takie jeszcze jedno skalne miasto na liście i zobaczymy, porównamy do Skalnego Miasta, które odwiedziliśmy kilka dni temu.
Zgadza się.
Tak. Bo ładnie sobie powiewa.
Zobaczcie, jak obładowany. Konkretny musi być dach.
Rozpoczynamy właśnie zwiedzanie kolejnego skalnego miasta, Upliscyche. Miasto to znajduje się około godziny drogi z Tbilisi, więc bardzo łatwo do niego dojechać. Jego nazwa oznacza mniej więcej tyle, co twierdza króla czy twierdza władcy. I miasto to jest jednym z najstarszych tego typu miast skalnych w Gruzji. Było używane jeszcze przed naszą erą, aż do wczesnego średniowiecza, kiedy to w okolicy XIII wieku po najeździe Mongołów zaczęło tracić na znaczeniu kosztem rozwijających się miast takich jak Tbilisi. Miasto jest, jak widzicie, wykute w skale z miękkiego tufu. Jako że jego początki sięgają czasów pogańskich, znajdziemy tutaj mieszaninę różnych stylów architektonicznych z różnych okresów, zaczynając od czasów pogańskich, więc będą tutaj świątynie pogańskie, aż do czasów chrześcijańskich. Również taką świątynię tu znajdziemy.
Из железа уже оружие. Да, из железа оружие более сильное, более крепкое, чем, допустим, из бронзы или из деревянной, тем более, да. Вот поэтому они приходят здесь и получить какое-то знание, да? А к кому ты обращаешься, когда что-то хоть
A? Teraz po rosyjsku mówi, a przed chwilą po angielsku.
Zdecydowaliśmy się na opcję z audioguide'em, która dodatkowo kosztowała 15 lari za osobę i trzeba było zostawić dokument tożsamości na miejscu do zwrotu. No ale audioguide przestał działać już przy punkcie trzecim, zobaczymy, więc mamy tylko jednego, damy jakoś radę chyba.
No nie kumam. A tak wygląda główne wejście do miasta. Prowadzi taki wąwóz.
Szkoda, że te schody tutaj dali.
O, zobaczcie. Jaskiniowiec. <laughs>
Jaskiniowiec. Tutaj jest chłodniej przynajmniej. Dzisiaj jest bardzo gorąco znowu.
A tutaj w te dziury składali dary.
No ale dzisiaj są tylko kamienie
Pozostałości po jakimś dzbanie na wino.
bez wina.
Bez wina. Przy zwiedzaniu tego miasta będziemy musieli trochę użyć wyobraźni, bo większość z tych konstrukcji, około 2/3, została zniszczona podczas trzęsienia ziemi w 1920, ale w latach świetności mieszkało tutaj aż 20 tysięcy ludzi, więc było to naprawdę ogromne miasto. Podobno środkowa część zachowała się najlepiej, więc tam zmierzamy.
Weszliśmy do groty i muszę wam powiedzieć, że tutaj jest naprawdę przyjemnie. Bez klimy, ale daje radę. Tam na górze jest kościół, a z tyłu jest winiarnia. A tutaj jeszcze widoczek. Idziemy coraz wyżej. To pomieszczenie było dwupoziomowe. Tutaj zobaczcie, są miejsca, pozostałości. Tu była konstrukcja drewniana. No i był jeszcze jeden poziom dodatkowy. No ale wiadomo, no to już nie przetrwało czasu i się wszystko zawaliło prawdopodobnie. Nic dziwnego, skała to nie drewno. Pozostałości po bazylice. Ale już nie ma dachu, a był. Jest i winiarnia.
Kilka winogron.
Jeżeli chodzi o bilety wstępu, to mamy dwie opcje. Albo możemy wziąć normalny bilet, który uwzględnia tylko zwiedzanie miasteczka skalnego. Drugą opcją jest zakup trochę droższego biletu. Kosztuje 20 lari, normalny kosztuje 15. I ten droższy bilet uwzględnia też opcję wejścia do tutaj winnicy, w której można napić się gruzińskiego wina. Dwóch białych, czy tam pomarańczowych, jak oni mówią, amber, i dwóch czerwonych win. Co sądzimy o miasteczku? No jest to ciekawe miasteczko skalne. Takich jeszcze nigdzie wcześniej nie odwiedzaliśmy. Dopiero pierwszy raz tutaj w Gruzji. Ale jeśli mielibyśmy wybierać, to to miasteczko w Wardzi zdecydowanie polecamy, jeżeli macie tylko czas, żeby zobaczyć jedno z nich. Tam te jaskinie były lepiej zdecydowanie zachowane, a poza tym było dużo, dużo mniej ludzi. Tutaj wszędzie są jakieś wycieczki, również wycieczki szkolne, dzieciaki krzyczą, jodłują w jaskiniach.
Nina jest w tej komfortowej sytuacji, bo ma kierowcę i mogła skorzystać z droższej opcji biletu i spróbować wina. Ja sobie darowałem, wprawdzie wina dawali naprawdę mało, a limit w Gruzji, bo sprawdzałem też, jest 0,3 promila. Czyli niski, bardzo niski. Znaczy we Francji jest chyba 0,5. Pan nam zrobił sok z pomarańczy. Pomarańcze ichnie, batumskie, bardzo dobre. Na pewno lepsze niż ja w Luksie kupuję, zdecydowanie.
Ostatnim miejscem, które dziś odwiedzamy, jest Mccheta. Jest to dawna stolica Gruzji. Była stolicą od III wieku przed naszą erą do V wieku naszej ery. I zabytki tego miasta zostały wpisane na listę UNESCO w 1994 roku, a w 2009 zostały zapisane na listę zagrożonych zabytków UNESCO ze względu na to, że część fresków, które się tu znajdują, jest w bardzo złym stanie. I co zobaczymy? Mamy tutaj kilka kościołów w okolicy. Jeden z nich widzimy tam na wzgórzu. Jest to kościół Dżwari. Tuż obok naszego hotelu znajduje się kolejna katedra. Jest to katedra Sveti Czoweli. A legenda mówi, że te dwa kościoły, ten tutaj oraz ten, który jest po drugiej stronie na wzgórzu, są... To właściwie nie jest legenda, bo tutaj akurat jest ten tunel, który łączy te dwa kościoły. Odległość jest naprawdę duża między nimi, poza tym jeszcze pomiędzy znajduje się rzeka Kura, więc jest tunel, który biegnie od jednego do drugiego pod rzeką i miał on na celu umożliwić mnichom, którzy tutaj są w tych klasztorach, ukrycie cennych eksponatów w przypadku, gdyby najeźdźca zaatakował i musieli się bronić.
Katedra jest cała otoczona murem. W niej także odbywały się koronacje królów. Wiem, że z jednej strony dużo katedr w naszym programie i też mieliśmy taką rozkminę, co zrobić. Można było przyjechać do Gruzji i chodzić tylko po górach. Z jednej strony to lubimy najbardziej, ale szczerze mówiąc, być w Gruzji i być tylko w Kaukazie i nic innego nie zobaczyć, no to tak trochę nie do końca też nam pasowało. A jak będziemy chcieli pojechać w góry, no to powiedzmy sobie szczerze, co weekend możemy jechać w góry do Austrii czy do Szwajcarii i tam też pochodzić po nich. Miasteczko nie jest duże, mieszka tu około 7,5 tysiąca osób, ale jest bardzo urokliwe. Jak widzicie, dookoła katedry znajduje się mnóstwo bazarków. A co możemy tutaj kupić? Ja widzę dywany, miód, przyprawy, słodycze i zimne piwo gruzińskie, dokładnie tak jak pan mówi. Też zimne piwo gruzińskie. Magnesy. Na piwko akurat nie mam ochoty. Wino i owszem, bo jest bardzo dobre. O, tak to właśnie wygląda. A, to mnie zastanawia, zobaczcie. Tam jak ktoś chce przygotować się na zimę, to już czapa jest. Aczkolwiek w obecnej chwili to nawet nie chcę jej przymierzać, bo jest naprawdę 30 stopni jeszcze, mimo że jest 19 godzina. A tutaj pan poprosił, żeby zrobić mu zdjęcie, więc zrobię. I pan sprzedaje lody. <laughs> Dziękuję. A teraz jesteśmy na placu Mccheta. Nazywa się tak samo jak miejscowość i robię 360 stopni.
No to wchodzimy do środka. Zobaczyć. Pani proponuje wycieczkę, ale sobie akurat darujemy. A tak prezentuje się katedra. Drzewo oliwne. Właściwie to już wyszliśmy z kompleksu, ale zapomniałem zdjąć sukienki i musieliśmy się wrócić. Dlatego teraz już bez sukienki i idziemy dalej. A katedra, no myślę, że warto do niej wejść, bo freski są już zniszczone, ale jeszcze dużo widać i wyglądają ciekawie. No powiedzmy sobie szczerze, no ktoś się naprawdę dużo trudu sobie zadał, żeby to zrobić. To nie jest taki hop siup. Rzut peretem od katedry, jakieś 5 minut, znajduje się żeński klasztor Samtavro. Siostry mają tutaj mega porządek. Wszyscy pracują. W kościele jedna odkurzała, z cztery chyba polerowały świeczniki. A to nie jest taka łatwa sprawa, bo tam widziałem od wosku usuwali. Tutaj pielą. Jeszcze nie widziałem ani jednej, która nic nie robiła. Przedostatnia kolacja w Gruzji, ale z ładnym widokiem. A knajpa nazywa się Ciskwili i zobaczymy, co mają do jedzenia.
Sałatka, pomidor, ogórek, cebula, orzechy, gulasz, chlebki i jeszcze wjadą za chwilę
Kinkali.
kinkali. Wygląda apetycznie, sałatka smakuje, wino też smakuje. A tak wyglądają kinkali. Nie wiem, czy już prędzej pokazywaliśmy, raz jedliśmy, ale nie wiem, czy wtedy kręciłem. I de facto w środku jest taki bulion. <clears throat> Należy go nagryźć i wypić. Nie, żeby on tutaj się wylał za bardzo. Przynajmniej tak widziałem, jak miejscowi jedli. O, Nina pokazuje. Ugryzła i pije.
Nie ma go aż tyle.
Dała radę.